Na program zaprosił sponsor, producent piekarników z funkcją Open Up, Amica.
Jeszcze dzisiaj w szóstce. O dwudziestej dla ciekawych świata Galileo.
Sześć.
O dwudziestej pierwszej dwa odcinki serialu C S I Kryminalne zagadki Nowego Jorku.
Sześć.
I o dwudziestej trzeciej Bestia istnieje naprawdę. Film Potwór. dwudziesta Galileo. dwudziesta pierwsza C S I Kryminalne zagadki Nowego Jorku. dwudziesta trzecia Potwór.
Sześć.
Sponsorem programu jest firma Bosch, producent klocków i tarcz hamulcowych.
Sponsorem programu jest Bielenda, producent kosmetyków do ciała Botanic Spa Rituals z opuncją figową i olejkiem z konopi.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus, od piętnastu lat udostępniający numer ratunkowy w górach.